Dzień dobry kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku programu Naturalnie o zdrowiu. Dzisiaj gościmy w przepięknym miejscu w Pałacu Lasotów. Mam przyjemność powitać Małgorzatę Arnon-Lasotę, wiceprezesa i dyrektora handlowego firmy Sekret Mumio. No dobrze, to może powiedzmy na początku, co to jest Sekret Mumio.
I pytanie, czy zaczynam od sekretu, czy od mumio?
To zacznijmy od Mumio.
Od mumio. Mumio jest naturalną wydzieliną skalną, która powstaje wysoko w górach, między 3000 a 5000 metrów. Zwana jest też krwią gór albo sokiem ze skały, natomiast jest to żywica, która zawiera mnóstwo makro, mikroelementów i aminokwasów z natury. Natomiast sekret polega na tym, żeby ona działała, musi być oczyszczona do 42 stopni i w samym procesie produkcji musi być nie więcej niż 42 stopni, bo tak jak miód straci właściwości. I na tym polega nasz sekret, że nasze mumio działa.
No właśnie, czyli wiemy, że Sekret Mumio działa, wiemy, na czym on polega, a teraz na co działa?
Na co? Przede wszystkim bardzo fajnie uzupełnia niedobory makro i mikroelementów z natury, dlatego że ich jest bardzo mało w pożywieniu. Dzięki temu wzmacnia odporność przede wszystkim i jest biostymulatorem, czyli zmusza organizm do tego, żeby sam sobie z pewnymi rzeczami radził.
Mhm.
Także główny nasz produkt no to jest
No właśnie, powiedzmy może o produktach, bo jest już kilka tutaj też przed nami.
suplement diety. Mhm.
Czyli zaczniemy od suplementu, tak?
Tak. Główny nasz produkt to jest suplement diety.
Pokażemy.
Ta wydzielina skalna jest już rozpuszczona w soku z aronii, dzięki temu jest bardzo łatwo przyswajalna. W opakowaniu jest 21 buteleczek, one są po 10 ml. I tutaj już czemu 21? Dlatego ludzie się pytają, taka nierówna liczba, dlatego że mumio się przyjmuje zazwyczaj od poniedziałku do piątku, w weekend robimy przerwę, to jest biostymulator, czyli to ma zmusić organizm, żeby on się naprawił i działał tak, jak powinien.
Czyli fajny produkt, bo on daje szansę też na to, żeby weekend spędzić inaczej niż z Sekretem Mumio.
<laughs> Nie polecamy w czasie kuracji wyskokowych imprez, bo bardzo często takie pytania padają.
Okej. Okej.
Natomiast jak najbardziej. Taka kuracja wystarcza 21 buteleczek, wystarcza na miesiąc i jeżeli chcemy tylko i wyłącznie wzmocnić odporność, wystarczy, żeby takie opakowanie wziąć na wiosnę i na jesieni. Natomiast jeżeli są poważniejsze schorzenia, to wiadomo, ja wtedy zalecam wizytę u naturoterapeuty, u lekarza, kogoś, kto naprawdę wyznaczy nam, jak powinniśmy to brać, jak często. Tak.
A z jakich źródeł właśnie, bo widzę tutaj dwie książki, skąd widzowie mogą się trochę więcej dowiedzieć o Sekrecie Mumio?
Znaczy tak, jeżeli nie trafią do jakiegoś lekarza, w tej książce doktora Krupki są podane schorzenia i jest podane przykładowe dawkowanie, więc można sobie skorzystać.
Czyli książka doktora Krzysztofa Krupki z informacjami o tym, w jaki sposób zastosować, dostępna również na stronach, które w linku pod filmem znajdują się na stronach firmy Sekret Mumio, gdzie o produkcie można się trochę więcej dowiedzieć.
Oczywiście standardowo w opakowaniu też jest ulotka informacyjna, tu też jest takie podstawowe dawkowanie.
A druga książka dotycząca sekretu Mumio o czym mówi?
Druga książka jest na temat mumia. Jest to książka niemieckiego lekarza, oczywiście też przetłumaczona na język polski i traktuje oczywiście cała o mumio.
No właśnie, kochani, więc możecie się z niej więcej dowiedzieć szczegółów na temat preparatu Mumio, na temat tego, w jaki sposób go stosować. A co to jest?
I zalecam.
Co to jest za produkt?
Kolejnymi naszymi produktami jest, mamy szampon chociażby w ofercie. Szampon oczywiście z wyciągiem z mumio, bez SLS-ów, bez parabenów na wyciągach roślinnych, wzmacnia, regeneruje i bardzo ładnie odżywia skórę głowy przede wszystkim.
Super. No i tutaj jeszcze takie dwa rodzaje produktu. Co to za produkty?
I już mówię, zanim przejdę do dwóch rodzajów produktów, jeszcze powiem, mamy srebro koloidalne. Andrzej, opowiadałeś już o srebrze, o właściwościach, tylko dodam, że ono jest wzmocnione działaniem mumio, bóle gardła chociażby, trudno gojące się rany.
A, czy to jest w aerozolu, tak?
Tak, to jest w aerozolu, dzięki temu jest bardzo łatwo rozprowadzić chociażby na rany.
Okej. I ostatnie produkty?
Ostatnie produkty, mamy właściwie trzy produkty pakowane w identyczny sposób, różnią się tylko i wyłącznie naklejkami. To jest balsam, bóle kości, bóle mięśni, bóle stawów chociażby. Zastosowanie jest znacznie więcej i dwa kremy, jeden na bazie oleju, drugi na bazie wody. O właściwościach proponuję poczytać na stronie i oczywiście każdy z nich jest w trzech pojemnościach, 10 ml, 35. Można sobie kupić dziesiątkę, żeby wypróbować.
Czyli na próbę można spróbować mniejszy, jak będzie odpowiadało, można kupić większy, a do potencjalnych nabywców, dla potencjalnych nabywców mam bardzo dobrą informację, że firma Mumio specjalnie dla widzów Naturalnie o zdrowiu przygotowała 10% rabat na produkty, także jeżeli będziecie Państwo dzwonić, 10% zniżki dla każdego, kto zdecyduje się na zakup tego produktu, wejdzie w link, znajdzie informacje i skorzysta z tego produktu. Co możemy powiedzieć jeszcze o działaniu produktu, o jego skuteczności, w stosunku do jakich schorzeń najlepiej i najskuteczniej pomaga w ich przechodzeniu?
Najczęściej jest to ogólna odporność, natomiast bardzo dużo onkologów chociażby poleca nasz produkt.
Dermatolodzy polecają nasz produkt, naturoterapeuci. Jeżeli chodzi o lekarzy, którzy polecają, jest naprawdę ich coraz, coraz więcej.
No to wspaniale.
Chociażby dermatolog mówi, że jeżeli pacjent nie działa, nie reaguje na żadne leczenie, pierwsze co poleca, to poleca właśnie stosowanie Sekret Mumio. Dlatego, że Sekret Mumio przede wszystkim wzmacnia komunikację energetyczną między komórkami, odblokowując tą komunikację i później jakiekolwiek leczenie, chociażby nawet jeżeli będzie chemiczne, to ono zupełnie inaczej, szybciej przejdzie. Natomiast samo mumio też wzmacnia organizm.
No więc kochani, 3000 lat tradycji dostępne specjalnie dla Was. Tutaj przy okazji tego filmu możecie więcej się dowiedzieć na temat produktu. Wchodząc w link możecie skorzystać z zakupu. Serdecznie dziękujemy za gościnę w przepięknym miejscu.
Dziękuję.
No i życzymy widzom Naturalnie o zdrowiu dużo zdrowia.
Oczywiście.